Cześć, witajcie. Trochę się ostatnio znowu pokrzyżowały plany, ponieważ miałem problem z okiem. Niestety nie mogłem nawet normalnie patrzeć na światło, stąd też obsunięcie, jeśli chodzi o filmy. W tej chwili wszystko już jest ok. W przyszłym tygodniu będzie przegląd katalogu 13 już. Katalog mam, słuchajcie, to jest katalog kolejny, który będzie obowiązywać od środy. A teraz Wam pokażę moją paczkę, moje zamówienie z katalogu jeszcze 11. To jest ten katalog, który jest aktualny jeszcze do wtorku. I gazetka dodatkowa, wyprzedażowa. I teraz przejdźmy do zamówienia. Słuchajcie, zacznę może od prezentu. Taka wyciskarka do cytrusów, do świeżych soków była w letnim programie. Przy zamówieniach w sumie na 150 punktów w trzech kolejnych katalogach do odebrania za 19,90. Otworzę, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Urządzenie jest w pełni elektryczne, wystarczy po prostu pomarańcz grapefruita sobie przekroić na pół, docisnąć i sok nam się sam tutaj robi. Jest takie sitko do oddzielenia też miąższu na górze, a tutaj na dół nam zlatuje sok. Będziemy niedługo testować na pewno. Także dam Wam znać, jak to działa. Myślę, że za 19,90 to jest naprawdę fajna, fajna rzecz. Idziemy do dalszej części zamówienia. Tu jest sporo dla moich klientów i znajomych. Rękawiczki do pielęgnacji dłoni. One mają tutaj takie fajne, widzicie zapewne, jakby w kolorze złotym wykończenia, a to dlatego, że można w nich korzystać z ekranów dotykowych, z telefonów, tabletów. Bardzo fajna rzecz. Następnie intensywnie regenerujący tutaj do tych rękawiczek krem Novage do rąk z SPF 25 z filtrem przeciwsłonecznym. Tutaj dla mnie tonik, esencja tonizująca Novage. Będę sobie korzystać do mojej tutaj codziennej pielęgnacji, jeśli chodzi o zestaw, z którego cały czas korzystam. Uciekła mi nazwa. Niebieski zestaw. <laughs> Zaćmienie.
Słuchajcie, pewnie jeszcze po tym oku. Następnie to było chyba z oferty tej dodatkowej właśnie. Na prezent taki fajny damski portfel. Fajnie wykończony, kieszonki na karty, na drobne, tutaj taka większa na bilon. Bardzo fajny. Oczywiście jak zwykle w takim pokrowcu zielonym, ciemnozielonym. Dwa płyny do higieny intymnej Feminel z tej serii z aloesem. Antyperspirant perfumowany Be The Legend. To jest z tej serii męskiej wody, którą też mam. Następnie z Pure Skin to jest maseczka Peel Off do twarzy z węglem do cery tłustej i problematycznej. Tender Care, tutaj jest ten w wersji truskawkowej. Essence & Co, tutaj mamy to mydełko w płynie. Bardzo często, słuchajcie, korzystam, jak są też fajne promocje, to jak najbardziej warto sobie uzupełnić zapasy. Świetny zapach, świetna wydajność, w ogóle te produkty są bardzo dobre. Kolejny tutaj krem do rąk z Novage z tym samym filtrem. Ten sam produkt, dwie sztuki. Antyperspirant kolejny Glacier, również o zapachu męskiej wody toaletowej. Następnie trzy pasty do zębów OptiFresh, zapasu nigdy za wiele. Korzystam, słuchajcie, na bieżąco, też są bardzo dobre. Kremiki do rąk z tej serii Dream Cream, dwie sztuki. Takie bardzo fajne w wersji do torebki, bardzo małe. Kolejny Tender Care. Teraz próbuję tutaj dojść. Aha, z woskiem pszczelim, no właśnie, bo nie mogłem tutaj rozszyfrować angielskiej nazwy. Trzy maseczki, słuchajcie, Novage, tak zwane 8 godzin snu w słoiczku, ponieważ była fajna cena tutaj. Postaram się znaleźć, żeby Wam powiedzieć, jaka dokładnie, bo nie pamiętam, ale wiem, że była bardzo fajna taka okazyjna cena, że uda mi się tutaj, jestem nieprzygotowany, ale tak jak mówiłem już ostatnio, moje plany troszkę się pokrzyżowały tutaj, jeśli chodzi o Na bieżąco działalność, okres urlopów, do tego jeszcze problem, słuchajcie, z tym okiem i niestety to wszystko się poprzesuwało, ale wróciłem i będziemy, słuchajcie, działać na bieżąco. Z tego co pamiętam, to chyba było w okolicach 40 zł, o ile się nie mylę. Dobrze, słuchajcie, teraz nie będę tutaj marnować czasu, ale dopiszę Wam w opisie filmu, jaka była cena tych maseczek. O, jeszcze jeden ten kremik do rąk w małej wersji. Royal Velvet, 3 kremy pod oczy. Tutaj chyba akurat to miałem pod ręką, jeśli chodzi o tą serię w katalogu. Krem pod oczy. Tutaj jest normalna cena, ale z tego co pamiętam była jakaś chyba oferta w którymś tutaj z tygodniu katalogów i też one były w promocyjnej cenie. Aha, tutaj mamy serię całą. To na pewno już była oferta Milk and Honey. Tutaj jest szampon, żel pod prysznic i krem do rąk także. I to, słuchajcie, moje całe zamówienie. Tak ono wygląda. Tak jak mówiłem, przegląd katalogu 13 będzie w najbliższym tygodniu. Podejrzewam, że to będzie wtorek. Katalog tutaj oferta dodatkowa. I cóż, zachęcam do założenia konta w klubie Oriflame, jak zwykle 20% zniżki na stałe na swoje zakupy. Linki wszystkie jak zwykle w opisie. I dziękuję Wam za uwagę. Subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, dzięki, cześć.